Siema, siema, z tej strony Aloes, dzięki Logo za nominację. Z góry mówię, że to jest nagrane dla czystej zabawy, więc się nie śmiej.
Like you lost another one.
Dobra, lecimy. W kwarantannie siedzę całe dnie w piżamie i od tego mam ostre sranie. A moim gaciom nie pomoże nawet pranie, bo wysiada zasilanie. Śpiewam pod tytułem Się pomaga, bo lekarzom sprzęt wysiada i jest ostra nieuwaga. A ty lepiej noś maseczki albo moje ziomeczki założą ci na łeb woreczki. Nie jest źle, jest tragicznie. Będzie jeszcze gorzej, trzeba tylko czekać, aż ktoś nam pomoże. Niech korona już zniknie, bo wolności mi brakuje. Ludzie mnie pytają, co to COVID-19, ja im odpowiadam, że to świrus jest od zawsze. Link do zbiórki macie w opisie, a to są